Dobry wieczór. Coś się popsuło i nie było mnie słychać. To powtórzę jeszcze raz. Wynik całego postępowania dochodzeniowego ze strony Liberty Media w związku z kandydaturą Andretti Global do wejścia do stawki Formuły 1 na sezon 2025 bądź 2026 zakończony niepowodzeniem. To jest jakieś nieporozumienie. Jeżeli tyle dla Was Liberty Media znaczy takie zaangażowanie, jak pokazał Andretti, Michael Andretti wraz ze swoim ojcem Mario, gdzie postawili na to całe swoje życie prywatne, biznes, rodzinę, wszystko inne. I dla Was to znaczyło tylko to mierne odrzucenie? To jest niepoważna sytuacja. Tak kończąc może nie robiąc pasty stonogi, przejdźmy, szybko sobie omówmy właśnie całą tą sytuację. Tak, 2 lata temu właśnie Michael Andretti wyszedł z pomysłem, aby spróbować wejść do stawki Formuły 1 właśnie w kolejnych latach. No właśnie planem był ten rok 2025-2026. I od tam już samego właściwie momentu z pierwszego ogłoszenia właśnie pomysłu spotkało się ze sporym sceptycyzmem ze strony obecnych zespołów, w tym właśnie Ferrari, Mercedesa, Red Bulla, McLarena niekoniecznie, ale właśnie taki Haas, czy też ówczesny Alfa Tauri, a więc tam mniejsze zespoły lub też zespoły stowarzyszone z potęgami były bardzo przeciwne właśnie takiemu rozwiązaniu. O co chodziło tym zespołom? No przede wszystkim o money, money, money. Mianowicie 10 zespołów to jest mniej kawałków, które są większe do podziału dla tych 10 ekip. Oczywiście w ramach tego podziału już istnieją różne patologie, w ramach których na przykład jest coś takiego jak bonus historyczny dla Ferrari, bonus historyczny dla McLarena, czy też dla Williamsa. Jest ten podział bardzo nierówny i nie do końca sprawiedliwy. Oczywiście jeszcze w ramach konkordatu istnieje nadal coś takiego jak prawo weta dla Ferrari. Ale już pomijając to, no właśnie pierwsza rzecz to są pieniądze i w sumie na tym skupiły się zespoły, żeby właśnie tych pieniążków swoich obronić, no bo jeśli wejdzie ten 11 zespół i będzie walczył nawet z takim Haasem, czy Sauberem, czy może będzie gdzieś tam walczył w środku stawki, no to będzie pieniążki podkradał, a przecież Formuła 1 to też jest biznes i teraz trzeba pieniążki zarabiać na tym, trzeba money, money, money robić, prawda? I nie fajnie jest, gdyby ktoś 11 się do tego dołączył, już walić to, że ten 11 byłby potężnym takim krokiem wejściowym na rynek amerykański, bo tak F1 ma od tych 12 lat rundę w kota, z powrotem udało się odczarować Berniemu, udało się odczarować porażkę z Indianapolis z Michelinem.
Teraz do tego doszło właśnie rundy w Miami, w Las Vegas i jeszcze był pomysł na rundę w Chicago, ale tam lokalna społeczność oraz miasto się wzburzyło, bo już wiedzieli, bo już władze miasta wiedziały, jaki był inby z NASCARem i wiedzieli już, że Formuła 1 już w ogóle tam może nie przejść, a jeszcze Liberty Media chciało kontrakt od razu na 10 lat, co w ogóle by ich jeszcze finansowo ich też jeszcze postawiło w niefajnej sytuacji. No ale cóż, po co wam te 4, 5, nawet zróbcie 20 wyścigów w Stanach, a pozostałe 5 wyścigów zróbcie w Europie czy w Azji? Jeżeli nie chcecie mieć amerykańskiego zespołu, amerykańskiego kierowcy. Był pomysł, aby mieć Coltona Hertę w stawce, no ale tutaj nie wypalił temat superlicencji. No to był pomysł, żeby wciągnąć właśnie Andretti Autosport, tutaj też Andretti Global do Formuły 1. No był plan, ale niestety nie ma. No Toto Wolff robił tutaj wszelkie możliwe fikołki, łącznie z tym, że w ogóle też wyciągnął argumentum ad 22 auta na torze w kwalifikacjach, to będzie niebezpieczna sytuacja. Może pan Wolff obejrzy Daytonę? 24 Hours of Daytona, albo cały sezon IMSY, a może pan obejrzy Le Mans, a może WEC, a może IndyCar, nie daj Boże jeszcze Indy 500, tam już w ogóle jest 30 aut, ale nie daj Boże, niech pan jeszcze Toto Wolff nie ogląda właśnie wspomnianego Le Mans, 62 samochody na torze, no to już w ogóle to już jest Danse Macabre, nie? A jeszcze w ogóle niech pan nie patrzy na Nürburgring 24 Hours, bo tam startuje po 160 samochodów. No, to jest... Tam jest ciasno, tam jest ciasno, tam jest niebezpiecznie, przy jeszcze bardzo zróżnicowanym poziomie samochodów i tempa tych samochodów. I co? Jakoś wszyscy żyją. Tam były naprawdę robione wszelkie możliwe istniejące fikołki, żeby tylko tego zespołu nie dopuścić. FIA, Federacja właśnie Międzynarodowa, była za tym, by ten zespół do stawki wpuścić, ponieważ z ich strony wszelkie standardy wytyczne spełniali i Andretti przy tym bardzo mocno współpracował właśnie z Mohammedem Ben Sulayemem. Natomiast po stronie FOMU, no to nie za bardzo przeszło, ponieważ właśnie pieniążki, ponieważ, no właśnie, nie wiem, nawet nie wiem, czemu właściwie de facto samo Liberty Media nie chciało, czemu zespół nie chciał, bo chodziło o ten torty do podziału, ale samo Liberty Media argumentuje to, że de facto ta wartość, że to bardziej Andretti by zyskał na wartości wchodząc do F1 niż sama Formuła 1 by zyskała. Po pierwsze, trudno jest sprawić tak, żeby nowy zespół wchodzący do stawki dawał większą wartość jakiemuś już istniejącemu podmiotowi, jakim jest Formuła 1, jakimś już określonym właśnie wartością, niż żeby, aniżeli właśnie on sam zyskiwał wartość. No to jest bardzo trudne, żeby z niczego coś nalać, nie? No właśnie to jest na takie coś właśnie liczyło właśnie Liberty Media, że oni wręcz, że Salomon naleje z pustego, a tak się właściwie nie da. Chodziło też o to, żeby też nie być właśnie, nie być też takim właśnie jednostronnym hejterem właśnie tego, co robi Liberty Media, bo też jasne są jakieś procedury, są jakieś standardy, które trzeba zachować. Polecam tweet Mikołaja Sokoła, ja też go pewnie przykleję właśnie w filmie, też właśnie, bo też wypisał właśnie parę punktów, które właśnie były w tym półtajnym oświadczeniu właśnie od Liberty Media, bo też samo Liberty de facto niczego tak oficjalnie nie wypuściło, tylko poszła informacja do Autosportu, do The Athletica i jeszcze do paru innych takich większych mediów motorsportowych, które działają w motorsporcie. I to de facto one wyłamały informacje. Na stronie F1 Media czy coś nie ma jakby takiej oficjalnej informacji dla kibiców czy coś, nie ma takich oficjalnych żadnych statementów w ogóle w tej sprawie. Tam nawet jak wpiszesz Andretti Global, to nawet nie za bardzo co jakikolwiek wynik znajdziesz na tych ichże stronach. I z tych ciekawszych rzeczy, po pierwsze, Andretti miał podobno nie spotkać się właśnie na takim wyłącznym spotkaniu z właśnie władzami FOMU, czyli właśnie Formula One Management, aby właśnie omówić kwestię właśnie wejścia lub też dopuszczenia do stawki. Nie wiem, co właściwie miałby być właściwie podmiotem tegoż spotkania. Dwa, de facto nie podali, jaki miałby być silnik, właśnie jakim silnikiem mieliby debiutować, bo tak, w 2028 miałby być właśnie silnik Cadillaca, ale no właśnie to będzie rok dopiero 2028, a wcześniej mamy jeszcze rok 2026, 7, 8, gdyby weszli w 25, gdyby weszli w 26, no to wciąż 2 lata muszą przesiedzieć na czyimś silniku. Pewnie byłoby to Renault, no ale właśnie nawet jeżeli to jest to Renault, które by dostali de facto z przedziału, ponieważ w Formule 1 od mniej więcej 7 lat jest taki przepis, że jeżeli jakiś zespół nie może znaleźć sobie dostawcy silnika, to ten, który ma najmniej właśnie dostawców, najmniej klientów, odbiorców silnika, to ten producent jest zobligowany do tego, aby właśnie dostarczyć jednostkę do właśnie tego zespołu, więc gdyby właśnie Andretti nie miał właśnie żadnego silnika, ani po prostu Ferrari, Mercedes by nie chciały mu dać jednostki, a nie wiem, Honda, bo Honda de facto teoretycznie będzie miała Red Bulla Astona Martina i ona by mogła, ale na przykład jest jeszcze Red Bull Powertrain, ale to będzie Red Bull oraz te Via Cash App, Racing Bulls, tam jak to się kolwiek zwie, więc oni są zajęci, no to zostaje Honda, zostaje właśnie Renault, no to prawdopodobnie poszłoby Renault, ale nie było właśnie formalnego ogłoszenia właśnie takiej formalnej współpracy właśnie z Andretti. Jeszcze kolejna rzecz jest to, że właśnie wejście w roku 2025 i potem zaraz wejście w rok 2026, czyli w pierwszym roku musieliby przygotować samochód pod jeden zestaw regulacji, po czym rok później musieliby go przygotować auto pod zupełnie inny zestaw regulacji, jeszcze pod zupełnie inny silnik. I Formuła 1 uważa, że Andretti może nie być świadomy wyzwania stojącego właśnie za tą właśnie sprawą, może właśnie nie być świadomy tego, że to jest większe wyzwanie niż się wydaje, mogliby temu nie podołać, co godziłoby w wartość, też wartość sportu, no ale hej, przecież podobno teraz mamy regulacje finansowe, które przecież teraz właśnie regulują właśnie wydatki i tak dalej i w ogóle jest super fajnie, teraz sprawił de facto w dużym uproszczeniu, że właśnie przez tą regulację właśnie maksymalnych wydatków sprawiły, że de facto teraz zespoły zyskują na wartości, nawet jeżeli jesteś takim bezwartościowym Haasem, sportowym bezwartościowym mam na myśli, no to nawet gdyby właśnie Gene Haas chciałby ten zespół sprzedać, no to wciąż przecież naprawdę mógłby go sprzedać za dobre pieniądze, nawet gdyby to było tylko sprzedaż jakiejś tam opłakanej infrastruktury, ale sprzedaż miejsca w stawce. To naprawdę mógłby dobry pitos zebrać, więc nawet gdyby Andretti rzeczywiście by może właśnie wszedł na 2 lata i by upadł, no to to 11. miejsce w stawce będzie łakomym kąskiem. Nieważne kto by w to inwestował, dopóki ten ktoś dałby właśnie parę grubych miliardów, no to byłoby to atrakcyjne właśnie dla całego sportu. Kolejna rzecz. No właśnie były te fikołki zespołów, które de facto kombinowały jak tylko mogły, jak tylko chciały. No i właśnie, gdyby Andretti wszedł w roku 25-26, no to właśnie rzekomo według Liberty Media mogliby właśnie sobie nie poradzić z tym właśnie wyzwaniem. To jest no, bardzo krzywdzące dla zespołu, który jest bardzo mocno przygotowany. FIA zbadała to, na jakim poziomie są przygotowań są. Sam Andretti też się pochwalił właśnie, że już mają samochód w 60% skali właśnie w tunelu aerodynamicznym, że już z takim samochodem właśnie działają, czyli w takiej skali, jakiej można testować bolid F1 właśnie w tunelu. Mają współpracę z Toyotą, która im tego tunelu użycza właśnie w Kolonii, tam gdzie mają bazę pod program w hypercarach. Pracują nad całym poszyciem, nad całą infrastrukturą w Ameryce, też w Europie, więc to jest naprawdę bardzo wręcz niedorzeczne. To jest, ja bym powiedział ostro, ale to jest coś, co uważam, że to jest potężne splunięcie w twarz kibicom i wytarcie mordy sobie jakimiś wartościami, które de facto nie są w żaden sposób zagrożone, ponieważ Liberty Media mówi, że to rzekomo ta wartość do sportu wniesiona przez Andretti, no byłaby bardzo niewielka, a bardziej by to zespół zyskał na tym. No powiedziałem wcześniej, z pustego nie naleje ci nawet Salomon. To jest raz. Dwa, wnieśliby wartość, to jest amerykański zespół, a więc wniósłby na pewno fanbase amerykańskich kibiców. A amerykańscy kibice chcą amerykańskiego zespołu w Formule 1. I to jest bardzo smutne, że zostajemy na kolejne ileś lat z tym zastojem, gdzie mamy 10 zespołów, ale dobrze wiemy, że o mistrzostwo powalczą 3, może czwarty chwilami się włączy do walki o jakieś pojedyncze zwycięstwa. I to jest bardzo smutne, że będziemy dalej tkwili w tym marazmie. Nie wiemy, jak wypali projekt Audi. Nie wiemy, czy Haas kiedyś się odbije od tego dna. Nie wiemy, czy Williams gdzieś tam pójdzie znów w górę, gdzie będzie znowu Alpine, czy kiedykolwiek ten projekt jeszcze w ogóle wypali, bo już tych planów pięcioletnich było tam naprawdę, naprawdę od zatrzęsienia. To jest potężny cios dla samej Formuły 1, ponieważ ze sportu, który dawniej no właśnie pozwalał wchodzić nowym zespołom, oczywiście w czasach Berniego Ecclestona, pozwalał właśnie im wchodzić do stawki. Nagle teraz zostajemy w miejscu, w którym no, jesteśmy taką zamkniętą ligą, to jest takie towarzystwo wzajemnej adoracji, w której no, niewiele się zmienia, ponieważ są cały czas te same gęby, cały czas ci sami ludzie, którym de facto nie zależy chyba na dobru kibiców, bo kibice czy amerykańscy, czy europejscy, czy nawet cokolwiek inni, chcą właśnie amerykańskiego zespołu w stawce, bo wiedzą, że tylko nowy zespół jest w stanie jakoś w tej stawce zamieszać. 11 zespół to też więcej aut właśnie w walce, czy to o punkty, czy w walce o jakieś podia, nawet zwycięstwa może nie, ale no właśnie o jakieś te punkty. To jest 20 aut, to jest naprawdę bardzo biedną stawką i jakiekolwiek zawinięcie się jakiegoś zespołu, przypadkowe powiedzmy, no po prostu nagle jakaś ekipa z jakiegokolwiek powodu pada, a wiemy dobrze, że gdy wchodziły nam silniki V6 Turbo dekadę lat temu, to padł Caterham, padła Marussia, omal nie padł Sauber i to dwa razy. Williams też był raz, dwa razy był na skraju padnięcia. Force India była raz pod zarządem administracyjnym, a więc de facto na jakiś czas, gdyby de facto Lawrence Stroll nie wykupił tego zespołu, to by padła. McLaren był przecież też Mógł zdechnąć, ponieważ rok 2020 mocno szarpnął finansami poprzez to, że dział Automotive nie zrobił zbyt dużo, a wówczas właśnie dział Automotive był bardzo mocno sprzęgnięty z działem właśnie Formuły 1 i de facto przez dział Automotive mogło pieniędzy właśnie w zespole zabraknąć. 6 zespołów w ciągu ostatniej dekady miało szansę, no mogło paść. Red Bull przez gorsze akurat z silnikami Renault też chciał się wycofać ze stawki, oczywiście pewnie by zabrał dwa zespoły. Mercedes co kilka lat też tam straszy, pojawiają się spekulacje, że może tam odejść. Ferrari to wiadomo, że może tam straszyć w nieskończoność, a Ferrari zawsze zostanie. De facto prawie każdy zespół miał gdzieś tam w ciągu ostatniej dekady miał taki moment, w którym nie wiedzieliśmy, czy na pewno zostanie, a 6 zespołów, na pewno 6 zespołów prawie że padło. 6 zespołów. Z czego z obecnych? No z obecnych 4 zespoły, ponieważ Caterhama i Marussi już nie ma, ale przypomnę właśnie Williams, Force India, obecnie Aston Martin, McLaren, Sauber. Te 4 zespoły mogły nam się zrobić z 10 ekip, mogło nam się zrobić 6 zespołów. I co byśmy wtedy mieli? No zostalibyśmy z gołą dupą w nocniku, za przeproszeniem, ponieważ no, mielibyśmy 12 aut w stawce. 12 aut w stawce to jest biedna seria na poziomie dawnej, nie wiem, dawnej World Series by Renault, gdy już się Renault wycofało ze wsparcia i mieliśmy wtedy formułę tam V8 3,5, czy jakoś tak, i to była taka seria dogorywająca. DTM, gdy zdychało Class 1, miało 16 samochodów i tam to już była większa stawka, a tu moglibyśmy, gdyby te 4 ekipy padły, mielibyśmy 12 samochodów i to byłaby jakaś taka biedna seryjka. Oczywiście wciąż byłaby to Formuła 1, ale to byłaby no, jakaś po prostu karykatura Formuły 1. Ja obecnie uważam, cały czas uważam, że 20 aut w stawce, a na pewno poniżej 22, to jest proteza stawki. To nie jest pełnoprawna stawka, to jest jakaś proteza, to jest jedna z najmniejszych stawek w historii. Mniejsza była już tylko wtedy, gdy się wycofało Super Aguri. To jest wręcz druzgocące dla sportu, że sport nie słucha swoich kibiców. Mam nadzieję, że Liberty Media w bolesny bądź łagodny sposób zrozumie, czego kibice chcą. Zrozumie, że w taki sposób nie należy postępować. Oczywiście powiedzieli, że zapraszamy wówczas w roku 2028, że prawda, gdyby Andretti chciało wejść od razu, zaplanował na rok 2028 wejście właśnie z zespołem oraz z silnikiem, czyli właśnie od razu by wyszedł cały pakiet, no to prawda, wtedy byśmy to inaczej rozpatrzyli, no ale rok 2028, no to do tego roku jeszcze jest szmat czasu i do tego de facto, do tego tematu wrócimy pewnie za 2 lata, jeżeli już. Tylko no właśnie, jaki jeszcze był problem, bo jak już chcieli wpuścić, no to chcieli wpuścić za jakąś kosmiczną cenę, ponieważ oprócz właśnie przy temacie finansów pojawiły też się ryki, grzmoty o to, że 200 milionów to za mało właśnie tego wpisowego, że za mało sobie ustaliliśmy, no właśnie, no to jest wasz problem, bo to zespoły to negocjowały tą kwotę właśnie wpisowego, bo takiego wpisowego chyba wcześniej przed tym konkordatem, który podpisano w roku 2020, wcześniej takiego wpisowego To nie jest spisowe, to jest de facto, to są pieniądze, które to jest 200 milionów dolarów obecnie i te 200 milionów jest rozdzielane poprzez zespoły, czyli każdemu po dwie dychy, po to, aby nowy zespół mógł od razu brać udział w zyskach z tytułu praw komercyjnych. Wcześniej, zanim taki właśnie konkordat podpisano, to ten wcześniejszy deal, czyli ten, który w roku 2013 podpisywano właśnie za czasów Berniego, przewidywał jeszcze takie coś, że gdy wchodzi nowa ekipa, to ona w pierwszym roku nie może właśnie brać udziału w zyskach, musi sobie radzić sama, musi właśnie jakoś przeżyć. No de facto to był taki trochę zbrodniczy deal na zasadzie jak polskie przedsiębiorstwo, czyli no de facto każda firma w Polsce, większość firm w Polsce zdycha po pierwszym roku, gdy trzeba zapłacić ten normalny ZUS. No to była trochę taka sytuacja, no i właśnie wprowadzono taki pomost, że właśnie, że dajesz te 200 baniek, no ale wtedy możesz uczestniczyć z nami w tych zyskach, no tylko pewnie 200 baniek to nie zobaczysz na pewno z powrotem tych 200 baniek od razu, tylko zobaczysz z tego 100, czyli de facto stówę i tak jesteś w plecy. No to trochę taki trochę średni deal. Ale przynajmniej sprawiło to, że ten nowy zespół nie był traktowany właśnie jako taki eksperyment roczny, że właśnie, żeby nie było, że ktoś wchodzi do Formuły 1 tylko po to, żeby właśnie zarobić szmal z tytułu z praw komercyjnych, to właśnie po to był ten rok bez hajsu z FOMU, a potem właśnie w nowym konkordacie to wprowadzono. I teraz zespoły płaczą, tam cisną, że tak, podnieśmy kwotę, podnieśmy kwotę. Czemu tego nie zrobiliście wcześniej? Bo co, bo myśleliście, że ich nie wejdzie? Przecież wtedy już podobno ta kwota była właśnie odstraszająca, właśnie 200 baniek to już było podobno właśnie odstraszające. Nagle okazało się, że ktoś ma 200 baniek, bo Andretti znalazł inwestora, który pomógł mi wybudować fabrykę właśnie w Indianapolis, pozwolił im postawić jeszcze infrastrukturę chyba w Europie nawet, dał im właśnie hajs na to, by się rozwijali de facto bez takich jakichś większych limitów finansowych, że nie musieli aż tak patrzeć na każdego centa. I nagle się okazuje, że jednak no chyba jednak za mało. To jest bardzo niepoważne, to jest naprawdę źle świadczy o całym sporcie i mam nadzieję naprawdę, że FOM przekona się właśnie, że kibice naprawdę chcą inaczej i to nie był jakiś chory wymysł jakiegoś fanbase'u, tylko nie naprawdę Andretti ma poparcie całego sportu, całego motorsportu na świecie, Formuły 1, WEC-u, NASCARów, IndyCarów, rajdów, nie wiem, wyścigu psich zaprzęgów, nie wiem, Pikes Peaku na rowerach, cokolwiek jeszcze innego. Prawie każdy nikt w motorsporcie nie powie ci, że odrzucenie Andrettiego było dobrym pomysłem. Powiedzą ci tylko ci biznesmeni, którzy rządzą Red Bullem, rządzą Mercedesem, rządzą Ferrari, Haasem, to są tylko biznesmeni. Żaden normalny sport, człowiek myślący sportem, kierujący się duchem sportu, nie poprze, nie poparł, ani nie poprze nigdy tego właśnie, tego, co się właśnie wydarzyło.